W karetce nie rodzimy, ja pani powiem, kiedy przeci.
Ten, ten zwycięski remis na Wembley to też ja, no. Baba się zaparła i, i cały mecz z głowy.
Spokojnie. Pani niech się rozluźni, przeklnie sobie.
To można?
Jak to powiedział, że nie można?
Dziękuję. Kurwa. Mać. Knur jeden, jak, jak się kurwa do mnie zbliżysz, to cię tak piznę! Nigdy ci już nie dam, kurwa mać!
U mnie się zapierdala.
Noga wypoczęta, a noga zmęczona to są dwie różne nogi.
Ej, ty, w chuja zagramy? Co?
Jezus Maria, synu, gdzieś ty był? W chuja grałem.
To teraz dostaniesz za to, że cię niunia przez ciebie gówna najadła!
Synu, popatrz na mnie. Zakochałeś się.
Dziadek!
Tata?
I niech cię ręka boska broni, żebyś był porządny.
Żebyś ty wiedział, jak strasznie smutne i w sumie tragiczne życie ma ta biedna Izaura. Stefan, no to powiedz, że wreszcie co to dziś świętujemy.
Rzuciłem robotę.